Witam serdecznie. Dziś odcinek zapowiadany już, już o prezentach od Was. Jeden już pokazywałam wcześniej, zestaw, a dzisiaj drugi. Pokaźna paczuszka. Także nie wiem, czy będzie widać. O, taki zestaw. Tak jak mówiłam, pani darczyńca jest anonimowa, chciała zostać, ale zgodziła się na pokazanie rzeczy, więc podzielę się z Wami moją radością. Część tych rzeczy oczywiście pójdzie w świat, część będzie przerobiona. <clears throat> Jeżeli Was coś zainteresuje, to piszcie do mnie, bo to wszystko będzie przeznaczone na remont lokalu, więc jak najbardziej jestem w stanie odstąpić, sprzedać, wymienić się. Różne drogi dostałam, więc <clears throat> pokazuję i, i chciałabym, żebyście się cieszyli razem ze mną. Być może któraś z tych rzeczy znajdzie u Was również miejsce, więc zaczynamy. To pokażę na końcu. To jest biżuteria. Pół reklamówki biżuterii. No, w szoku też jestem. Talerz typu Włocławek Koło. Sygnowany. Piękny talerz. On jest akurat z marki Koła, bo, bo te dwie fabryki robiły właśnie te wzory niebieskie lub brązowe, fajans malowany. Często jest dopisek jeszcze, że malowane ręcznie albo przez kogo zdobione. Także bardzo piękna taka, taki talerz głębszy. Torebka fioletowa. Troszkę jest do odnowienia, bo tu ma troszeczkę takie mm, no, mm, plamki, ale ja to zrobię, także bez problemu. Chyba jest nowa, nie, nieużywana, z takim paseczkiem, więc idzie do renowacji. Tu prawdopodobnie będzie jakaś ozdoba typu kwiatuszek i, i znowu nabierze swojego blasku ta torebeczka, albo brokat rzucę, jeszcze nie wiem. Szal taki muślinowy z frędzelkami. O, ładny taki. Pachnie jeszcze proszkiem.
<clears throat> Tu mamy obrazki laserowe. Przepiękny, ten mi się bardzo, no ten też, ale ten motyw dzikiej gęsi zdaje się, się, czy dzikiej kaczki, jakiegoś ptaszka, czy to bażant, nie no, chyba bażant to chyba nie, <laughs> ale bardzo ładny laserowy obrazek. A drugi jest też piękny, taka plaża kamienista z jakąś latarnią z tyłu, też bardzo piękny. Torebka brązowa typu kopertówka z uchiem. O, ta jest bardzo fajna. Patrzcie, jaka piękna, elegancka kopertówka złota. No, taka glamour. I ona jest na takim jeszcze paseczku. O. Śliczna rzecz. Bardzo elegancka do czarnej sukienki, do złotej sukienki, do czerwonej, do zielonej, do każdej właściwie, bo taki złoty kolor jest uniwersalny. Kosmetyczka. Taka na podróż, może jakaś podróż mnie czeka. Tu mamy też kosmetyczkę, też do recyklingu. Też już mam takie ścinki skórzane, więc prawdopodobnie ponaklejam na nią te ścinki. Pasków mam troszkę, więc też się coś znajdzie. Tu taka torebeczka, też taka typu kosmetyczka. Nie wiem, skąd wzięła tyle okularów dziewczyna, ale muszę je poprzymierzać, jeszcze ich nie przymierzałam. Może będą na mojej... Chyba pomyślała o moich problemach ze wzrokiem. <laughs> O! Nie, no te są super. Zobaczmy, a nie, nie mogę zacząć literek na <laughs> telefonie, bo nagrywam. No. Ładnie mi w takich malutkich okularkach, ładnie, nie? Lepiej widzę. Te sobie na pewno zostawię. A tu jeszcze mam mnóstwo, mnóstwo okularów. Jeszcze będę je sprawdzać. Także wszystkie w pudełeczkach. Takie fajne pokrowce, patrzcie, jakie śliczne. A okulary jakie tu? Bunowiata jakaś marka.
Też fajne. No i tu jest jeszcze kilka. Blickpunkten. Też takie malutkie. Lubię takie malutkie, bo nie zasłaniają za bardzo twarzy. No też fajne, też lepiej widzę. Takie do czytania, idealne. Dobre będą na lokal do części bibliotecznej. Żeby ktoś jak chce poczytać na miejscu, to będzie mógł sobie wybrać okulary. Także zostają. Tu jeszcze jedna para jakaś wyleciała, taka zebrowa. Tu mamy marynarkę z Atmosfer czterdzieści, trzydzieści, U K dwanaście, tu czterdzieści, tu trzydzieści osiem, ale widzę, że będzie na mnie malutka, ale bardzo fajną ma podszewkę, nawet chyba ładniejszą niż górę, ale góra też fajna. Taka delikatna, to jest granat, taki ciemny granat, o teraz go widać. Piękny taki satynowy materiał z Atmosfer. Tu mamy bluzeczkę. Też na mnie, znaczy ona jest naciągliwa, może by była, muszę ją przymierzyć. Taka trochę w stylu kowbojskim bym powiedziała, na taką imprezę taneczną. Bardzo ładny proszek. Napisz mi, jakiego używasz, <laughs> bo bardzo ładnie pachnie. Na maila, na maila. Paseczek, kółeczka, taki designerski bym powiedziała, z taką fajną klamerką okrągłą. Będzie pasował do białych i czarnych sukienek. Obejdzie, obejdzie mnie. Czekajcie, czekajcie. O, na ostatnią dziurkę jest. <laughs> Dałam radę. O. Wczoraj się najadłam chipsów i coli do tego mojego wieczoru filmowego i chyba znowu trochę przytyję w międzyczasie. Piękna sukienka.
Będzie dla mnie bardzo obcisłe. Gerry Weber. Ale patrzcie, jaka cudna. Też taka satynka jedwabna, coś takiego, bardzo miła. Zobaczymy, będziemy się przymierzać. Zrobię stylówki, jeśli się okaże, że się zmieszczę. Szal. Taki w szkocką kratę w fioletowym kolorze ze srebrną nitką. Też bardzo taki ładny. Szal fuksjowy. Tu mamy, co to jest? Co to mamy? Co to mamy? O, taka narzutka. Narzutka marki Mangun. Ale fajna, patrzcie, jaki taki golfik do narzucenia. Bardzo taka przyjemna jakby tkanina, coś z bawełną łączone i ze streczem. Super. Kosmetyczka. To się wszystko przyda na moje materiały. Mi tego ciągle brakuje, bo ja mam tyle tych rzeczy i wszędzie później szukam w jakichś workach, a tak to sobie posegreguję i powkładam, także przydadzą się te kosmetyczki. Sukienka następna. Też taka ciekawa. Też widzę, że rozmiar mniejszy, ale też się naciąga, więc może wejdę. Trzeba będzie zrobić te stylówki. No i to mnie urzekło. Szydełkowe, długie bieżniki albo firanki, jak to woli, bo to jest, może być jedno i drugie. Tu jest chyba góra. Mmm, pięknie pachnie. Nie, to jest firanka. To tak zwana krótka firaneczka. Bardzo ładna, bardzo ładna. No moje okno może by i było. A na lokal za duża. Nie mam tak, takiego okna, żeby... Ale można zrobić taką... Mm, na ścianę zrobić taką prowansalską y, ozdóbkę. Do przemyślenia.
Tu mamy drugi. O, to jest małe. To będzie do okna pasować, bo mam takie okno właśnie na galerii i akuratne będzie. W kolorze takiego beżu. Śliczna rzecz też. O, i są dwie do pary. No, też bardzo ładna. Tu mamy szaliczek z metką jeszcze, fioletowy. Pasują mi fiolety, nie? A patrzcie, jakiego mam pięknego aniołka. Tego aniołka dostałam w prezencie od Basi. Yy, z Raciborza ona jest, tak, z Raciborza. Zawsze mylę z Rybnikiem. Pozdrawiam Cię, Basiu, serdecznie również. Czapeczka. Czapeczka. Fajna, bo jasna. W jasnych y, się dużo lepiej czuję niż w ciemnych kolorach. Już to zauważyłam nawet na filmikach, jak występuję w jakichś ciemniejszych odcieniach, to tak nie do końca mi się to podoba. Taka jestem przygaszona. O! Złoty szal. Nie wiem, tu jakaś cenówka, ale nie wiem z czego. Do torebki będzie pasował. Ale też można zrobić jakąś fajną kompozycję naścienną. Na, na obraz jakiś. Ale szkoda go, bo jest za ładny. O. I następne. A to są ramki. Ramki, oryginalnie zapakowane ramki na moje obrazki. Mały format, super. Coś tutaj zawsze zmieścimy. Jak nie moje, to może jakieś znalezione. Czasem mam takie, też się, też się przydadzą. Tu szalik, ale chyba bardziej taki męski, bo jest ciemny dla panów. Można by zrobić z tego, wiecie co, <laughs> taką długaśną torebkę. Tylko ciężko będzie z niej cokolwiek wyciągnąć. Taki woreczek długi. Czy ja wiem? Albo zrobić... Hmm. Nie wiem. Nie wiem, nie mam pomysłu. O, i czapeczka jest chyba do tego szalika, który był wcześniej. Tak, to jest komplet. Patrzcie, jaki śliczny. No. Jeju, fiolety. Fiolet to taki kolor duchowy.
Trochę wyglądam jak taki krasnal z king size'a, nie? Ale fajnie. <laughs> O. Pa, pa! Ładnie. Tu bym jeszcze jakiegoś kwiatuszka sobie przyczepiła. Tu jeszcze metka jest. To jest Lewir. To chyba jakaś Szwecja albo Norwegia. Nie wiem, jakiś taki napis. Fajne. Fajny zestaw. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. A to? A, to na apteczkę pierwszej pomocy. No, to to na jakieś plasterki. Na lokal musi być oczywiście apteczka. Będzie, będzie. Jakieś takie miejsce, gdzie coś właśnie schować. Folijka. O, znowu jakieś, o, jakie ładne szydełkowe serwetki. Śliczne. Do łapaczy snów. W żółtym kolorze. Słonecznym bardzo. I znowu coś szydełkowego. Taka mała, jakiś taki bieżniczek. Hmm. Zawsze mi takich rzeczy szkoda mm, przerabiać, bo no, są piękne same w sobie. Więc jeśli już, to mm, tak, żeby nie uszkodzić. No ale tutaj jest potencjał na przykład, żeby to rozciąć i zrobić kołnierzyki takie na, na, no, na sweterki można by było zrobić. Albo rozciąć w środku i zrobić sobie taki, takie coś. O. O, i znowu serwetki. O, tu jakiś taki zestaw. To będzie się fajnie komponować same w sobie na jakąś formę mm, obrazu. Po prostu to, a patrzcie, jakie to jest ładne, tylko kolor nie widać, bo on jest taki trawiasty, a tutaj wygląda taki zimny. To jest taki fajny kolorek i jeszcze jest srebrna niteczka w nim. No, albo na broszki można by było wykorzystać. Nie, nie będziemy niszczyć. No i znowu mamy serwetusie piękne.
Śliczne, śliczne serwetki. To można na jakąś lalę wykorzystać, moją Barbie, no ale niszczyć też szkoda. No zawsze mi szkoda takich pięknych prac niszczyć, bo to jest jednak czyjaś praca. O, jaka fajna bluzeczka z kołnierzykiem. Ta będzie na mnie dobra. Na bank. Jest szeroka. Marki też Atmosfer. No nie, no ten płyn mnie zachwyca. Płyn, proszek, nie wiem co to jest. Tu mamy... Ojejku. Nie, no niemożliwe. Koszulę. Jej, jakie piękne. A przecież chciałam koszulę. Czy jedną sobie kupiłam ostatnio i dostałam koszulę. Widzicie, jak prawo przyciągania działa? Ciekawe, czy wejdę w nią. Zobaczymy. I druga. Ta jest większa, ale jaka przyjemna bawełenka. Z H and M-u. Biała koszula. Uwielbiam białe koszule. I jeszcze jedna? No to taka bardziej już regionalna, z takimi... Yy, yy, kołnierzyk jest wyszywany. Po prostu kołnierzyk jest wyszywany. I tutaj kieszonka jest też wyszyta, a też bardzo przyjemna. I niebieska koszula. Taką coś mam, ale za mała już jest na mnie. Więc ideal perfect, jak to mówią. Marki Street One. Też będzie dobra, idealna do y, jakichś jeansów, taka do czarnych skórzanych spodni. Mam jedne, ale już się tak troszkę podniszczyły. Muszę poszukać w szperaczku. Tutaj co mamy? Też koszula. Jessica, troszkę nie mój styl, ale ciekawa, taka w takie kwiatuszki, ciemny granat i białe kwiatuszki. Też fajne. Jessica. A tu co mamy? Tu mamy bluzeczkę w stylu takim trochę yy, picassowskim. Marka Nutmeg, dziesiątka, czyli chyba trzydzieści osiem, nie? Tak.
Ta będzie troszkę chyba mała. O, i czapeczki. Ta jest fajna, bo z futerkiem. Wiecie, ja uwielbiam futerka. Wszystkie futerka w każdym wydaniu. Gdzie tu jest jakiś szew? Jest tu jakiś szew? O, tu jest. Fajna, nie? <laughs> Z takim pomponem. I fioletowa jeszcze też śliczna. Z polarkiem w środku. No teraz to ja mogę iść na taką pogodę. Wichura to mi nic nie zrobi. No, fajne. Bardzo fajne. Paseczek. Obejmie mnie. Cienki paseczek w takim beżowym, ciemny beż kolor. Też do sukienki jak najbardziej. Chyba skórka. I torebeczka też jest, widzę, że troszkę do odnowienia, bo lakier już się troszeczkę odbarwił, ale jaka słodka jest, zobaczcie, taka, taka mniamuśna. <laughs> Co my tu wymyślimy na takie coś? No i paseczek też jest, a ona jest taka do ręki. Taka, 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 taka. Fajna też. No coś musimy wymyśleć. Zobaczymy. Wszystko zobaczymy. Ojejku, tak moi drodzy, to wszystko co dostałam. Mam nadzieję, że Wam się podobała moja prezentacja. Postaram się zrobić stylówki, ale może już nie dzisiaj, bo już drugi film nakręcam. Co za dużo to niezdrowo, więc może, może jutro Wam zrobię również pokaz w tych ciuszkach, oczywiście w tych, które na mnie pasują. <laughs> Także dziękuję za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście dziękuję bardzo Pani za tą paczuszkę, jest mi bardzo miło i cieszę się, że, że naprawdę mnie tak wspieracie i część tych rzeczy oczywiście będzie na galerii prawdopodobnie. No nie, może nie prawdopodobnie, bo <laughs> na pewno, bo gdzie ja mogę je dać? No ewentualnie jeszcze, tak jak mówię, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to jak najbardziej. I możemy, <laughs> możemy się tam umówić na jakąś wysyłkę. Dobrze, kochani, to jeszcze raz dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się cieplutko.